Halo, halo, Ziemia zgłoś się, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Matmar Space, a oto Random Series i dzisiaj gramy sobie w Unturned. Ze mną jest rzgierdz.
No, witam wszystkich.
Jakbyś mógł mówić trochę głośniej, to po pierwsze,
Tak, będę, bo mi się
tak, oczywiście. A po drugie, gramy dzisiaj sobie na mapce customowej w Battle Royale, tylko że arena się tak nie zamyka, więc to jest takie dość customowe Battle Royale. To jest moja mapka, którą zresztą wam udostępniłem na grupie Nubki Matmara. I to jest mapa Miracle at Vistula, wzorowana na Bitwie Warszawskiej, że tak to mogę ująć,
Tak prosto, prosto ująć.
że no po prostu wzorowana na Bitwie Warszawskiej, tak więc jeśli chcecie się pobawić w Bitwę Warszawską, to to jest mapa stworzona właśnie specjalnie po to. Są dwie strony, Rosjanie i znaczy się bolszewicy i czyli Ruski, no taka prawda, i Polacy. A gdzie są pudełka z amunicją? Dobra, są pudełka z amunicją. Ogólnie tak wygląda mapa. O. Tak ładna mapa, tu są obozy bolszewicy, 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 Polacy, Polacy. Bronisz Warszawy. <laughs>
Mam bronić Warszawy?
No.
Tak. No problem.
Nie, może... O, dobra. Polecam Vehicle 118, tak by the way, tak się wpisuje w epokę.
Dobra, ja wziąłem coś, co się troszeczkę nie wpisuje w epokę, ale dobra.
Na którym ty jesteś brzegu, lol? O, jest! <laughs> No faktycznie szturmujesz Warszawę tak nieco szybciej.
Moja Warszawa.
Tak.
Nie dam nikomu.
Tak.
Pytanie, czy ty, do którego stopnia ty nie widziałeś?
Jechałem za tobą.
Aha. Gdzieś ty może nie być.
O kurka, muszę podgłośnić nieco głośność. O.
Ja mam 40 FPS, wow. 36, baterii smooth.
Battery Smooth Experience.
<laughs> To jest tego życie baterii.
Tak.
Nie.
Człowieku, jakieś zamieszanie może zrób.
No, zrobiłem już. Nie wiem, dlaczego to
Znaczy ja widzę, że zrobię zamieszanie, ale teraz tak się ukrywasz gdzieś. Ja nie wiem gdzie.
tak.
O kurka, Wisła! <laughs> Wpadł do Wisły.
Serio.
Tak.
Serio.
Tak.
Nie ma scope'u. Nie ma scope'u.
Ała, nie, teraz znowu za głośno. Ja nie mogę dobrać odpowiedniej głośności. Dobra, nieważne, no.
No nie ma takiej zabawy. Nie ma scope'u.
O, jesteś!
Siemano.
Siemano.
No pokaż mi się tu. Który ty będziesz tu podjeżdżał? Matko, te pociski przez ścianę przelatują.
Poważnie, no. To jest taki ten.
To jest Frederick.
Zaraz zginiesz.
Nie zginę, nie. Może i było blisko.
Jak ty się tam dostał w ogóle na ten dach?
Ach, prawie. Znowu Radeon RX Vega, no nie.
<laughs> Szkoda, że Radeon RX Vega tak nie wygrywa z GeForce'em GTX.
Ale wiesz co, musiałem...
O! Jeszcze rzuciłem granat.
Ale kurde... No. Ale to jest jakaś taki...
Na pewno nie. To jest
Ja wezmę se kuszę normalnie. Wiesz co, wezmę se kuszę.
kusza.
Kusza to jest świetna broń. Kuszy, tak? To jest hashtag name, ale to chyba jest to. Chyba mam to.
<laughs> Zrespiłem motorówkę.
<laughs> Ale tak twardo.
No fajnie, dobra. Tego nie było, rzucając tutaj smoka, to nikt nie widział.
Ja już szturmuję Warszawę. Warszawa znowu.
Tylko że wiesz, że ja też jestem w bolszewikach. Możemy współpracować i razem zająć Warszawę, albo
Ja jestem lepszym
możemy się... <laughs> Lepszy bolszewik. A myślałem, że komunizm. Naprawdę. Wstydź się.
komunista. Komunista. What the hell?
Ura! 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 <laughs>
Ale tak sobie kpisz, naprawdę? Tak sobie kpisz?
Tak. To jest takie wbijam na chatę. Takie matmar wbija na chatę. Gdzie ty jesteś? Na pewno tutaj. Wierzę w to. Wiedziałem! <laughs>
Ale ej, dostałeś na pewno, powiedz mi.
Tak, dostałem.
Za ile?
Mam 20% i krwawie.
Ej, ale mogłem...
Geronimo! O!
O, zabiłem cię. <laughs> Nie, jest taka jedna gra. To dobrze o tym wiesz.
Co?
Jest taka jedna gra.
Unturned?
W którą lamiłeś.
Polo Taper?
Co?
<laughs> Polo Taper?
Nie, dobra, bez przesady, nieważne. Jaki jest IDC 4?
1200... Nie powiem ci.
Dobra, musisz przejechać przez ten most, taki jest ogólnie cel.
Dobra, tylko nie wiem przez który.
No dobra, ale musisz przez niego przejechać, to jest cel.
<laughs> Dobra, przejadę przez wszystkie mosty po kolei. Możemy się tak umówić?
Wiesz co, wydaje mi się, że to będzie taki fajny film. Wiesz co, ja daję klawisz home i jedziemy taki cinematic. Ła, muszę zawrócić jeszcze. Ej, dawaj, jedziemy taki cinematic, tylko proszę nie zabij mnie tak od razu. W sensie tak, żebym tak przejechał tak idealnie. Ogarniesz, co nie?
Ten most się nie zawali, a dobra.
Dobra.
Musimy zrobić most, który się zawalają, no.
Dobra, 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 dawaj. Taki cinematic teraz jedziemy, uwaga!
<laughs> Tak sensowny, że naprawdę. Pokaż się!
<laughs> Czy ja cię trafiłem?
Nie pokazuj się już więcej.
Ej, rzgierdz, rzgierdz, zejdź tu trochę niżej, tak proszę cię. <laughs> Ja stąd nie wyjdę. Ta mapa była robiona kiedyś, patrz, ja stąd nie wyjdę.
<laughs> Poczekaj! Nie ruszaj się. Czekaj, tylko muszę to zatwierdzić, bo nie wiem, jak to się zatwierdzało. No tak, dobra. Papa. Ja w ogóle tutaj jest teren poza safe zone.
Ja tam zostanąłem.
Czekaj, gdzie on jest? Tutaj. Nie dobiegnę już.
No to...
Dobiegnę. No, jestem poza safe zone. Podczas kiedy ja już jestem w Warszawie.
Ach, tak. A to ja mam pomysł.
Jako dostawca.
Ja mam pomysł.
Dostawca.
Czemu to leży na ziemi? Wiesz co, wiesz co? <laughs> Widziałeś to czy nie?
Nie.
Ślepy jesteś. A bezpiecznie, bezpiecznie, bezpiecznie. Ała no, unturned, nie rób mi tego.
Co się wydarzyło? Naboje mi się zaraz skończą. Szlag, 7 nabojów mi zostało. 7, nie mam magazynku.
O nie! Ja wiem, co ty robisz. Już to słyszę.
Co ja robię? Ej, co ja robię?
Okrążasz mnie!
No prawie, no.
<laughs> Tak.
A im boty nawaliły. Zależy. Ej, co się teraz stało?
Nic. Ty też masz crasha?
Ej, masz to samo co ja?
<laughs>
Taką Polskę nagle.
Dom.
Polska, wygraliśmy.
Widzisz? Tak więc dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. No dzięki za oglądanie. No i teraz, no i jak była Polska, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. <laughs> Bo ja tego nie wyłączę, co nie? Trzeba zrestartować serwer, tak mi się wydaje. Dobra, nieważne.
A mogę wystartować.
Dobra, goodbye!